I tak oto dotarliśmy na osi czasu do siódmego lutego, sobota, kolego. <clears throat> A tutaj paczka, a tutaj nożyk, który paczkę tę otworzy. Oto jej zawartość. Otóż postanowiłem zrobić konkurs dla wspierających, ale <clears throat> nie był to dobry pomysł chyba, moi drodzy, ponieważ, ponieważ zamówiłem pięć latarek, a zgłosiło się tylko trzech chętnych. Pod filmikiem styczniowy konkurs dla wspierających. Wystarczyło napisać słowo latarka w komentarzu i być wspierającym ten kanał, ale wspierających jest niewielu. Może nie wszystkie filmy oglądają. <clears throat> No i trzech wspierających otrzyma taką latarkę, czołówkę ode mnie. Będą to Pan Gołąb z kanału Gołąb Recykling. Pójdzie jedna do niego. Pan Depresyjny z kanału Depresyjne Znaleziska, chyba tak się nazywa ten kanał. Następna pójdzie do niego. <clears throat> No i pan Lech Godlewski, który jest też wspierającym kanału mojego. Proszę o adresy na maila. Mail będzie pod filmem w opisie i proszę o wasze adresy, aby wysłać jak najszybciej te latareczki do was. Mam nadzieję, że będą służyły. No i tak, zostały mi dwie. Jedną postanowiłem podarować sobie. Dziękuję Ci, zawodowy. <laughs> Będzie idealna na wieczorne łowy. No i jedną latareczkę otrzymuje kolega, który napisał komentarz, taki miły, w postach, tam gdzie są posty, pod moim najnowszym postem, <clears throat> gdzie jest moja twarz. I jeżeli swój adres mi podasz na maila, to ci ją wyślę. Jeśli nie podasz adresu na maila, to zostawię ją też dla siebie. Także e, e, jeżeli ją chcesz, to podaj adres. Wyślę ci ją. Jeżeli nie chcesz, to, to twoja sprawa. To będę miał dwie. No i tak, e, myślałem taki konkurs robić, wiecie, co miesiąc, ale nie jest to dobry pomysł, bo to dyskryminuje tych zwykłych widzów, którzy nie wspierają jakby finansowo kanału, ale którzy oglądają, łapkę dają, dają subika. Więc odchodzę od tego pomysłu i będę wam dawał raz na jakiś czas niespodzianki za fajny komentarz albo tak bez okazji. Po prostu <clears throat> w ten sposób, tak? Zrobimy. No a teraz przechodzimy do głównego tematu tego filmu.
Do tytułu, który zaraz się ukaże. A tematem i tytułem dzisiejszego filmu jest o właśnie to. siódmego lutego pogoda nie nastraja nas optymistycznie. Ech, nie, że jest zimno. Zimno nie jest, ale jest mokro. O, no cóż, trzeba wyjść z domu i pozbierać trochę pieniędzy. Eee, e, jeden skłon i jeden on. Pieniądz darmowy. Idziemy dalej na łowę. Może w tą stronę. <clears throat> Dziękuję wszystkim, którzy mile komentują na moim kanale. Czuję się z tym wspaniale. Doceniam wasze komentarze. Chociaż ukryte są przede mną wasze twarze, ale wiem, że po drugiej stronie ekranu znajduje się moja fajna publiczność. O, a tutaj sprawdzam już podświadomie, czy jest kaucja, czy nie. Ale i tak wezmę cię. Kolejny pieniądz aluminiowy. O, o, schylam się po niego, kolego. Czy kaucyjny? Chyba nie. Ale skoczy do worka naszego. O, bolą mnie plecy i bolą mnie kości. Ale na szczęście powstał już wspaniały wynalazek ludzkości. Kolejny skłon. O, tu jest on. Red Bull. Można znaleźć dywaniki samochodowe w dobrym stanie, ale ja skupiam się na puszek zbieranie. Nastawiam się na puszek zbieranie. Kolejna puszka wskakuje. O, kręgosłup boli mnie i bolą mnie kości. Tych butelek nikt nie zbiera zwrotnych już? Chyba nie. Czy ja będę zbierał? Nie wiem. Zastanowię się. Miejsce biesiad. Są dwie puszki, ale widzę, że oni to wyrzucają za płot raczej. Niestety. I tam już jest tego całe mrowie oraz butelki zwrotne widzę też leżą. Wybiorę się tam niebawem na tą skarpę. O, puszki leżą tam po horyzont. <laughs> No nic, pakujemy.
Pakujemy i dalej idziemy. Kolejne puszki są do zabrania i kolejna okazja do schylania. O, o. Nie kaucyjna, a ta też nie kaucyjna. Bolą mnie, boli mnie kręgosłup i bolą mnie kości. A tam widzę dalsze puszki do podjęcia. Są i one dla mnie tutaj zostawione. I znowu a, a, muszę schylić się dwa razy. Jeszcze worek nie przyjmuje. Zbuntował się. Worku, worku, przyjmij je, proszę. Kiedy je tutaj koszę. Worek przyjmuje. W końcu jest kaucyjna, pogięta. To nic, my sobie wyprostujemy. I ostatnia już na trasie. Schować ją da się? Da się. O, trochę się zmachałem, trochę się poschylałem. I dla takich właśnie gości, których bolą kręgosłupy, których bolą kości, powstał ten oto wspaniały wynalazek ludzkości. Zaraz otworzymy i go wszyscy zobaczymy. Jest i on całkiem nowy. Chwytak plastikowo-aluminiowy, wielozadaniowy. Chwytak do podnoszenia śmieci, rzekłbym raczej pieniędzy, <clears throat> plus magnes. Ma gdzieś tam jeszcze magnes. Gdzie on go ma? Tu gdzieś chyba. U góry. O, jest on tutaj. Wyostrz się telefonie. Nie chce się wyostrzyć. Jest też haczyk, na który można zawiesić sobie woreczek. <laughs> Dziękuję Ci, zawodowy, że kupiłeś sobie ten chwytak. <laughs> I teraz będą wygodniejsze łowy. Co powiecie? Moim zdaniem jedna z lepszych rzeczy na świecie. Taki chwytak do chwytania, do pieniędzy zbierania. Dziękuję za oglądanie. Wszystkiego dobrego. Kończymy znowu kalendarzem. Myślę sobie, że jeszcze coś dzisiaj się wydarzy. Dnia siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego.